Otóż na początek myślę, że warto kilka słów o kulturze ukraińskiej. Zapewne wielu z Was zna czy słyszało ukraińskie piosenki, ukraińskie dumki. Natomiast niewielu z nas uświadamia sobie, że Ukraina, kultura ukraińska jest bardzo, bardzo podobna do kultury polskiej. Mamy podobne zwyczaje. Zresztą bardzo dobrze razem Polacy i Ukraińcy spędzają czas. Bardzo szybko odnajdują porozumienia, zwłaszcza przy biesiadnym stole, kiedy zaczynają śpiewać najpierw czy Polacy, czy Ukraińcy, okazuje się, że mamy nawet podobne melodie. Śpiew, a propos kultury ukraińskiej, zajmuje bardzo ogromne miejsce i ma bardzo wielkie znaczenie. O ile o Polakach czasami żartobliwie się mówi, że Polacy lubią narzekać, że jest to cecha narodowa, o Ukraińcach można powiedzieć, że ich cechą narodową jest śpiew. I nie będzie to przesada, ponieważ śpiewanie towarzyszy w zasadzie od najmniejszych lat do późnej starości, ba, nawet do, można powiedzieć do śmierci, bo kiedy idzie orszak pogrzebowy, to wtedy też ludzie śpiewają pieśni żałobne. Ten zwyczaj można spotkać również dzisiaj na Ukrainie w mniejszych miejscowościach. W dużych miastach niestety te zwyczaje i tradycje śpiewania zanikają. Skoro mówimy o śpiewie, to warto też zahaczyć o taniec, bo taniec to też bardzo ważna część kultury ukraińskiej. Na Ukrainie bardzo kultywuje się różnego rodzaju tańce ludowe, tańce regionalne. Dzieci uczą się w ten sposób spędzać wolny czas. Dorośli z kolei lubią bardzo w ten sposób odpoczywać i bawić się. Ukraińska muzyka ludowa czy folkowa, taka współczesna, jest ku temu bardzo pomocna i przydatna. Zresztą zapewne słyszeliście Państwo nieraz piosenki zespołu Enej, który jest zespołem ukraińsko-polskim i oni opierają swoją muzykę właśnie w oparciu o ukraińskie rytmy ludowe.
Mówiąc o kulturze ukraińskiej, no nie, nie można ominąć pisanek. Na Ukrainie jest to tradycja bardzo dawna i bardzo powszechna. Zresztą w miasteczku Kołomyja, które znajduje się w zachodniej części kraju, jest nawet wybudowane specjalne muzeum pisanki, gdzie znajduje się największa kolekcja różnego rodzaju pisanek, i wielkich, i małych, i kolorowych, i jednolitych, pochodzących z różnych regionów Ukrainy. Ukraińska kultura oczywiście bez języka ukraińskiego nie istniałaby. Ten język niestety w ciągu wieków nie miał szans rozwijać się tak dynamicznie czy tak aktywnie jak język polski. W ciągu ostatnich dziesięcioleci Ukraina była członkiem Związku Radzieckiego. Oczywiście nie z własnej woli, tylko z przymusu. Ówczesna Rosja, która zdobywała nowe tereny i przyłączała kolejne państwa do potężnego imperium, również dołączyła Ukrainę i Białoruś, jeśli chodzi o kraje sąsiedzkie Polski. I w tym okresie język ukraiński niestety był w Związku Radzieckim językiem nieformalnie, ale zakazanym. Po ukraińsku mówiło się głównie na wsiach. Dlatego też język ukraiński nie mógł się rozwinąć i nie mógł, nie znalazł tak powszechnego zastosowania, co skutkuje i w chwili obecnej tym, że na Ukrainie połowa mieszkańców mówi właśnie po rosyjsku. Nie dlatego, że nie chce mówić po ukraińsku, tylko dlatego, że nie zna, nie zna tego języka, że nie potrafią posługiwać się językiem ukraińskim. Jeśli chodzi o język ukraiński i polski, to warto powiedzieć, że to są języki słowiańskie i bardzo podobne. Ukrainiec z Ukrainy Zachodniej bez większych problemów porozumie się z Polakiem. Mówię na Ukrainie Zachodniej, ponieważ właśnie w tej części kraju język ukraiński ma bardzo dużo, zawiera bardzo dużo słów polskich, stąd nie ma problemu większego z porozumieniem się. Natomiast jeśli by chcieli się porozumieć Polak z Ukraińcem z Ukrainy Wschodniej, gdzie język ukraiński jest powiedzmy bardziej literacki, zawiera mniej polonizmów, to wtedy sprawa nieco się komplikuje, ale po to są tłumacze, między innymi ja tym się zajmuję, żeby ułatwiać ludziom porozumienie na każdym szczeblu i w każdej sprawie.
Mówiąc o kulturze, nie sposób pominąć spraw religijnych. Szerzej o tym powiem za chwilę, natomiast chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że religia, podobnie tak jak w Polsce, jest bardzo ważna w życiu społecznym, w życiu kulturowym Ukraińców, ponieważ te zwyczaje świeckie i zwyczaje religijne bardzo często przeplatają się, uzupełniają się i w ten sposób ubogacają życie społeczne na Ukrainie. Ukraińska kultura to także ukraińska kuchnia. Kto z Państwa nie jadł barszczu ukraińskiego lub pierogów, które w Polsce są nazywane pierogami ruskimi? No właśnie, zapewne wszyscy i tym bardziej e, chciałbym kilka słów powiedzieć o kuchni ukraińskiej. Na Ukrainie, podobnie jak w Polsce, e, taką królową na stole jest zupa. No, a rzecz jasna, e, że najważniejsza z potraw to barszcz ukraiński na Ukrainie. Jest to bardzo powszechna i bardzo różnorodna potrawa, ponieważ w każdym regionie, w każdej części kraju y, może smakować nieco inaczej. Ba, każda gospodyni ma swój indywidualny przepis na ten barszcz. Ale taką generalną zasadą jest, że, że dobry barszcz powinien zawierać co najmniej dziesięć składników. Podaje się go w różny sposób. W niektórych regionach do miski z barszczem, do talerza z barszczem podaje się łyżkę świeżej śmietany. W innych z kolei bułeczki czosnkowe, aby w ten sposób posmakować tego przepysznego dania. Również pierogi ruskie, które nie wiem dlaczego w Polsce są nazywane ruskimi, bo to są pierogi ukraińskie. Zresztą na Ukrainie nazywane są nie pierogami, tylko warenyki, od słowa gotować, warzyć. I to jest bardzo, bardzo popularna i powszechna potrawa na Ukrainie, również bardzo różnorodna. Pierogi mogą być z różnym nadzieniem, najbardziej popularne to są z ziemniakami, z twarogiem, z owocami, z różnymi kaszami, ozdobione czy właśnie śmietaną, albo też tłuszczem z cebulą i skwarkami. A propos skwarków, jeszcze taka ciekawostka. Zapewne w Polsce Państwo z tym się nie spotkali, ale na Ukrainie popularny jest Popularna jest słonina. Surowa słonina jest konserwowana w soli, w różnych przyprawach, między innymi w pieprzu, w papryce. I w ten sposób kilka tygodni albo miesięcy konserwuje się i następnie podaje się do stołu jako taka przystawka do biesiady, taka biesiadna przystawka. No, można porównać to do takich współczesnych chipsów, kiedy ludzie rozmawiając czy spożywając powiedzmy nieco mocniejsze trunki właśnie wtedy przegryzają tę słoninę. Jeżeli Państwo byli na Ukrainie albo będą, to proszę zwrócić uwagę na stoiska z wędlinami. Tam czasami bywa tak, leży taka niewiadoma forma w kolorze białym lub czerwonym i to jest właśnie ta słonina, którą Polacy chętnie kupują, żeby spróbować i poznać w ten sposób kuchnię ukraińską, bardzo podobną de facto do kuchni polskiej, jeśli chodzi o pozostałe potrawy, czy zupy, czy dania mięsne. Mamy bardzo, bardzo zbliżoną kuchnię, co wpływa pozytywnie, integrująco na relacje polsko-ukraińskie, zwłaszcza kiedy one są uprawiane przy wspólnym stole. Taką ciekawostką, jeśli chodzi o ukraińską kulturę, jest rola wróżbitów, różnych, powiedzmy, specjalistów od przewidywania, od niekonwencjonalnych metod leczenia. O ile w Polsce o tym mówi się rzadko, na Ukrainie jest to bardzo, bardzo powszechna praktyka. Dlatego też na Ukrainie jest dużo tak zwanych ekstrasensów, którzy zajmują się tymi sprawami niewyjaśnionymi. To z kolei wpływa na stosunek ludzi do życia, do wiary. I chociaż ludzie deklarują, że są wierzącymi, że, że są chrześcijanami, to bez oporów wierzą w różne praktyki właśnie, nazwijmy to pogańskie, niechrześcijańskie, uprawiane przez tychże wróżbitów. Oprócz lekarzy też bardzo chętnie sięgają do usług i do pomocy ludzi z takimi umiejętnościami. Jest to na tyle popularny temat, że na Ukrainie jest nawet specjalna, specjalny program rozrywkowy pod nazwą Bitwa Ekstrasensów, gdzie biorą udział właśnie różni wróżbici Są im wyznaczane zadania, że mają coś odnaleźć, powiedzmy, mają odnaleźć fragment ubrania pani, która siedzi w mieszkaniu na wielkim osiedlu i dostają do ręki właśnie fragment tego ubrania i opierając się na swoich umiejętnościach mają znaleźć z kilkudziesięciu bloków ten właściwy, a w tym bloku to właściwe mieszkanie. I to niektórym udaje się, którzy przechodzą do kolejnej rundy. Tak mniej więcej wygląda ten program. Jest na tyle popularny, że obecnie bodajże dziesiąta edycja już tego programu jest i ma on charakter bardzo międzynarodowy, ponieważ uczestniczą w nim, w nim przedstawiciele z różnych państw i nie, nie tylko europejskich. I jeśli chodzi o kulturę ukraińską, myślę, że to na początek wystarczy, żeby Państwa nie zanudzać i przejść do kolejnego tematu.